Fundacja Świat Wspólnych Możliwości powstała z inicjatywy grona rodziców, którzy mają dzieci niepełnosprawne, a także grona przyjaciół, którzy bardzo wspierają całą tą grupę. Naszą główną troską jest przyszłość naszych dzieci i co się z nimi stanie, kiedy po prostu nas jako rodziców zabraknie. Stąd powstała inicjatywa, która właściwie w naszych sercach rodziła się od wielu lat, od kiedy pojawiły się nasze dzieci, stworzenia takiej fundacji, w której nasze dzieci będą zdobywały nowe doświadczenia, będą budowały swoje umiejętności, a w przyszłości stworzymy dla nich miejsce, w którym będą bezpieczni, w którym będą mogli pracować, żyć, czuć radość z życia, czerpać z tego życia, no i ostatecznie mieszkać w mieszkaniach wspierających. Dzisiaj spotykamy się pierwszy raz i startujemy od nowego projektu i to jest nasz pierwszy projekt. Są to warsztaty.
Tak jak wspomniała przed chwilą Ewa, celem fundacji są dwa projekty. Pierwszy projekt to jest klubokawiarnia z dużym zapleczem warsztatowym, gdzie osoby niepełnosprawne będą miały możliwość pracy, spędzania wspólnie czasu, trenowania samodzielnego życia, przygotowywania na przykład posiłków. Będzie to również miejsce, gdzie będziemy prowadzić wszelkiego rodzaju kampanie uświadamiające sposób życia osób niepełnosprawnych, tego, jakiego wsparcia wymagają i otwierać społeczeństwo na osoby niepełnosprawne. Ponieważ jeszcze nie mamy miejsca na stworzenie tej klubokawiarni, rozpoczynamy od warsztatów, które właśnie odbywają się dzisiaj i będziemy prowadzić szereg projektów, które będą miały na celu zgromadzenie funduszy na klubokawiarnię, która mam nadzieję ruszy już niebawem.
Naszym docelowym projektem będą mieszkania wspierające dla osób niepełnosprawnych, w których chcielibyśmy stworzyć normalne warunki życia dla tych osób przy pomocy asystentów, medyków, aby mogli normalnie funkcjonować, zwłaszcza w życiu dorosłym. Asystenci będą mieli na celu wspomaganie osób niepełnosprawnych w ich normalnym funkcjonowaniu, takich jak płacenie rachunków, pójście na pocztę, przygotowanie obiadów. Celem mieszkań ma być przede wszystkim samodzielne życie osób niepełnosprawnych, tak aby mogły funkcjonować tak jak osoby zdrowe. Takich domów jest bardzo mało na świecie. W Polsce prawdopodobnie ich w ogóle nawet nie ma. Dlatego byśmy chcieli być jako pierwsi stworzyć takie domy. Domy powinny być przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Co to znaczy? W pełni wyposażone, To powinny być domy inteligentne, na zasadzie automatycznego włączenia i wyłączenia światła. Kiedy takie dziecko niepełnosprawne zapomni wyłączyć światło, będzie się to robiło automatycznie. Wyłączanie automatyczne wody. Dla celów bezpieczeństwa potrzeba takich domów jest bardzo wielka, ponieważ w przypadku, kiedy zabraknie rodziców takich dzieci, te dzieci nie mają się gdzie podziać. Chcielibyśmy, aby przy pomocy właśnie tych asystentów te dzieci mogły normalnie funkcjonować. Zamiast skazywać ich na życie w ośrodku, będą mogły mieszkać w takich domach. Chcielibyśmy też kiedyś, żeby takie osoby mogły też pracować i dzięki temu będą mogły prowadzić normalne życie, tak jak każdy zdrowy człowiek.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do wspierania naszej inicjatywy. Tylko z Państwa pomocą i z pomocą ludzi o otwartych sercach jesteśmy w stanie zrealizować te projekty. Chciałabym tutaj już podziękować Stowarzyszeniu Sales Angels, które zasponsorowało materiały na dzisiejsze warsztaty. Chciałabym również podziękować wszystkim wolontariuszom i zaprosić do współpracy na przyszłe warsztaty. Zmieniajmy po prostu świat. Umożliwimy osobom niepełnosprawnym normalne funkcjonowanie. Mogą nas Państwo wspomóc poprzez wpłaty na konto bankowe. Wszelkie informacje na temat fundacji znajdą Państwo na stronie internetowej oraz w mediach społecznościowych. Także zapraszamy do współpracy, do wsparcia i bycia z nami. Dziękuję.